Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, dzisiaj przychodzę do was z dosyć ciekawym trikiem, który moim zdaniem warto jest znać, a mianowicie sposób na pomijanie animacji. Co prawda nie wszystkich animacji, ale na przykład w kasynie, zwłaszcza że jeszcze w tym tygodniu jest premia na diamenty, taka sztuczka może nam się przydać, żebyśmy zaoszczędzili te no parę sekund, ale zawsze parę sekund oszczędzone, nie? Więc tak, przejdźmy sobie do sedna. Co należy w takim razie zrobić, aby pominąć te animacje? Po pierwsze, musimy sobie ustawić konkretną rzecz, która nam to pomija. Żeby to zrobić, najprościej jest sobie wejść po prostu w menu GTA Online, do tego w online, w opcje i tutaj, gdzie jest animacja jako pieszy, ustawiamy dźwięk maski. Najlepiej jest to zrobić właśnie przez to menu, w ten oto konkretny sposób. Dlaczego? Gdyż wtedy na pewno nam się to nie zbaguje, gdyż możemy ustawić jeszcze po raz drugi, po prostu przez menu interakcji zrobić dosłownie to samo, czyli tam wejść po prostu sobie w styl i też mamy dźwięk maski. Można tak samo zrobić, ale mówię, jeżeli zrobimy w tamten sposób, będzie można to łatwo sobie już wtedy pomijać. I wtedy, kiedy już robimy hakowania, czy na przykład walimy nawet kartę, możemy wtedy sobie pominąć zwyczajnie cooldown wyjmowania tego wszystkiego. I po prostu klikamy sobie przycisk, który wykonuje nam animację. Oczywiście na przykład na tej masce, którą aktualnie tutaj mam, jak możecie zobaczyć, moja po prostu postać po prostu tak macha główką, że nie chce tego robić, nie? I też mówię, warto też nie wchodzić sobie w menu interakcji, gdyż wszedłem i mi się to teraz zepsuło i musiałem sobie na nowo ustawić. O, teraz też mi znowu zmieniło. Więc nie spamujcie sobie tym za bardzo. No i dobra, kiedy już jesteśmy sobie na kasynie, oczywiście wiadomo, nie da się pominąć tej minigierki bezpośrednio z hakowaniem. Ale gdy już sobie skończymy, to od razu też nawet włączyłem sobie timer, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało i w pół milisekundy od razu udało mi się to zrobić. Tak w zasadzie, no 500 milisekund. Pewno da radę szybciej, tylko mówię, to był jeszcze mój wolniejszy czas reakcji, więc mówię, pewno da radę naprawdę na tym bardzo dużo zaoszczędzić. Dla porównania zrobiłem tutaj wersję, kiedy nie pomijałem sobie tej animacji, żeby zobaczyć. I patrzcie, on tego pendrive'a sobie tutaj wyciągał. Praktycznie, że mogłem się ruszyć, kiedy już były 4 sekundy i 166 setnych. Co za tym idzie, ja tam kiedy miałem połowę tego czasu, no załóżmy, nie, no to zaoszczędzaliśmy na tym 3,5 sekundy. No skakowałem tutaj też 3 bramki, co za tym idzie, pominęłem 10,5 sekundy na animacjach. Do tego jeszcze możemy zrobić taką sztuczkę przy obrazach, na przykład jak mamy wiertła zrobione, że i obrazek się zwija, od razu zaczynamy sobie kręcić skrytki. Nawet dla tych bardziej tam nazwijmy to, którzy by ogarnęli sterowanie, szłoby jeszcze zrobić tak, że moglibyśmy wycinać obraz i jednocześnie skrytkę robić i to tak jednocześnie, nie? Że tym sterujemy, tamtym sterujemy. Jednakże tutaj to też muszę powiedzieć, że to, żeby nikt się z was później, mówię, kurde, nie dziwił, że coś by że wam tutaj nie wychodziło, bo to jest, mówię, dosyć ciężko to tak ogarnąć na samym początku, ale też takie coś jest możliwe. I co też jest dosyć ważne, tutaj akurat mi tego nie pokazałem, ale nie róbcie tego tak, bo to też może się po prostu zbugować, kiedy już zaczynamy ten obraz. On musi być troszeczkę cięty, aby móc właśnie zrobić taką sztuczkę, jak powiedziałem, żeby jednocześnie brać skrytkę i jednocześnie ciąć obraz. To już musi być trochę cięty niż przed rozpoczęciem, bo wtedy wam się ekran zbaguje. Mówię, nie pokazałem tego, ale taka też się może wydarzyć możliwość, więc uważajcie na to. No i w sumie to tyle w tym krótkim filmie na temat skipowania animacji, także używajcie, póki to jeszcze działa, bo nie wiadomo, czy po nowym DLC będzie to działać, czy już sobie to nie naprawią. I tak, jeszcze jedna rzecz, w jaki mianowicie sposób sobie klikać te animacje. Na komputerze robi się to klikając przycisk Caps Lock, a na PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series X oraz S klikamy jednocześnie L3 oraz R3. Tutaj macie obrazek, jeżeli nie wiecie, które to są przyciski. No i tak samo też w sumie jest też zdjęcie klawiatury od razu przy okazji było. Więc to byłoby w takim razie na tyle i do następnego, cześć.